Dzień dobry, z tej strony Bartek z kanału Bartek Games dwa. I dzisiaj będziemy sobie robić ee, świat survival i będziemy przechodzić do Minecrafta. Oczywiście to będzie part dopiero pierwszy. Oj, zapiszę. Survival. To jest najnowszy snapshot, jak mogliście tam przed chwilą zauważyć. Yy, I nawet jest na górze napisane Minecraft jeden kropka dwadzieścia jeden pre-release yy, trzy, nie? I sobie zaczynamy od cięcia drzewka. To nam chwilę zajmie. Przejdziemy szybko Minecrafta. Myślę, że tak na dwóch part, na dwóch odcinkach yy, przejdziemy Minecrafta. Już nie ma yy, takiego, yy, takiej potrzeby, żeby na większej ilości przychodzić. Mm, dobra. Robimy tak, deseczki. Za deseczki dostajemy yy, crafting, crafting, patyki, symbadyle, yy, kilofito. Co to? O ja! Co to miało? Ej, to wyglądało jak idealnie jak zasadzka, nie? Wow, to wyglądało idealnie jak zasadzka, nie? Widzieliście, jak w ogóle wpadłem? Yy, po prostu tak, sobie wkopałem się pod siebie i... Kabum! Ale tam tylko trochę drewienka. Tam mam jakąś krówkę. Trzeba będzie jej powiedzieć bye bye. Robimy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Yy, włączamy tak, yy, patyle. No i tam już nie będziemy mogli kopać, bo wiemy, że możemy zrobić ją. Możemy powiedzieć bye bye. Musiałbym tam wbić a, na czuja. To naprawdę wygląda ładnie. Sobie wkopujemy się powoli. Mm, powolutku się wkopujemy, żeby nie wkopać się na jakąś lawę.
Raz. Tak się najlepiej kopię. O, tak jak ja kopię. To ja zrobiłem. Czyli tak, rozwalacie. To też nie pykło. O, o. Wtedy wiecie, że nie wpadniecie na... Czekaj. A w sumie szybko zrobię craftingo, yy, kilofito, yy, tak, patyki, mieczyk, siekierka. No jeszcze zrobimy badyli trochę. To od razu zrobimy yy, łopatę, kilofito. I sobie tutaj schodzimy chwilę. Dobra, szybciutko. Od razu rzucimy sobie. Mamy y, tutaj patyki. Aha. Jakokolwiek pochodni to zrobi. Idzie, ale. Dobra. Mm, szybko zrobimy to tak. Tak się rozwala żwir. Nie? Że, czyli, że tak robicie. Mhm. No, nie wyszło. Nie wiecie chyba raczej, o co chodzi, nie? Że nie, nie wkopujemy się na jedną kratkę. Widzieliście, co ja zrobiłem na początku, nie? Już nie mogłem wiedzieć, że jak się wkopię od razu, to wpadnę na lawę, bo jest na to jakieś procenty, ale ten. I zgadnijcie, po co zbieram żwir, nie? Żwir. Jeśli kto zgadnie, to ten. Żwir zbieram dlatego, że przecież mogę e, nim e, albo można nim klaczować, też można nim szybko budować e, pod siebie, nie? Dobra, szybciutko sobie zbieramy. Yy, węgielek. Mm, yy, to byśmy tutaj się podbudowali. Żwirkiem możemy się podbudować. Tak jak mówiłem. Żwir najlepszy budulec.
Dobra, raz, dwa, trzy. Na początku powiemy śwince bye bye. Komu teraz powiedzieć bye bye? E, dobra, mamy jakiś kamiennik jeszcze. E, trochę może tam przyciszy nam. Nie wiem, czy nie za głośno słychać, nie? Wiecie, żeby nie było, że e, troszkę głośno. Jest tylko, nie jest chyba jeszcze jakoś głośno. Ultra. Dobra. Pierwsze drewienko, czy któreś już tam drewienko. A po, zgadnijcie po co mi drewno. Jest y, tu parę rzeczy. Będziemy budować domek. Resztę jeszcze w tym parcie. Y, part dwa gdzieś y, jeszcze nie wiem kiedy zrobimy, ale będzie. Part dwa też. Myślę, że skończymy na czwartym parcie, a, y, albo nawet dalej. Zależy jak będzie się wam podobała ta seria, więc jeśli wbijecie y, tutaj y, sto łapek w górę, to wtedy nagrywam kolejny y, odcineczek, nie? Okej, tu mamy jakieś takie rzeczy. Tamtego węgla nie zbierałem, ale raczej bym zebrał. Mam dwadzieścia dwa drewienka, to jeszcze sobie dozbieramy i sobie zrobimy chyba domek w górze, co nie? Czyli domek w górze robimy, taką bazę. Nazbiera się e, piasku na szkło i będzie naprawdę dobrze się grało nam. E, też się uczycie e, e, na tym odcinku, jak grać, jak przechodzić, jak wszystko pokonywać. Też trzeba uważać na samym y, przy wchodzeniu do netheru, bo inaczej można zginąć. Bo kto wie, gdzie się zrespimy. W sumie, przepraszam, gdzie my się zrespimy? Gdzie portal y, y, nas przeniesie? Bo byłoby śmiesznie i by był ubaw, jakbym wpadł od razu do lawy, nie? Spełni się i nagle padam bye bye do lawy.
Hmm, coś tutaj nigdzie nie widzę. E, jakichś zwierzaków, a zwierzaczki by się przydały. Taki teren y, bardzo, y, e, gdyby, że tu gdzieś może być mansion. Niedaleko? Ups. Okej. Tu jakaś sadzon, jakieś sadzoneczki. Pozbierane sadzonki. Sadzonki są tyle dobre, że można też je przepalić. Yy, dobra. Yy, pierwszy taki cave'ik. Węgla dużo trzeba pozbierać. czterdzieści dwa węgle. Jakbym miał czterdzieści siedem, to bym miał yy, więcej, ale będę bridge'ował. Widzicie? Zbridge'owany. Bridge'owanie jest najlepsze. Widzieliście, zbridge'owałem i... Czyli postawiłem szybko most. Coś takiego to się robi z shiftem. Nie wiem, czy to bezpiecznie, że tak sobie chodzę. Bezpiecznie i niebezpiecznie w sumie. Niebezpiecznie o tyle, że mogę natrafić na szkieleta. Mm. Tu jakiś mobek.
Będziemy mieli czerwone łóżko. W sumie będziemy mieli wtedy mogli mieć łóżko w barwach y, narodu polskiego. Tylko że trochę będzie za dużo czerwonego, za mało białego. Pokonać. Może w następnym odcinku zrobimy dopiero bazę, ale już taką, wiecie, wtedy porządną bazukę. Mhm. Robimy od razu jeszcze łóżko. Barwimy na... Mm, a, na początku muszę mak przerobić na barwnik. Łóżko na polskie łóżko. I zrobić jeszcze piecyk. Piecor. Ym, przepalimy. I polskie łóżko. I Lulu idziemy. Lulu. Zobaczmy. Nie mamy jakoś dużo jedzonka. Ale zawsze coś. Lepszy, lepszy ryc niż nic. Dobra, lecimy gdzieś dalej. Nie wiem, czy teraz będziemy budować ten domeczek, czy yy, w następnym odcinku. Hmm, czy będziemy teraz budować ten... Nie, na razie chyba itemki mam na dobre. Trochę jedzonka, łóżko, itemki jakieśkolwiek. O, znalazłem swoją dziurę. Swoją klitkę. Wiem, wiem.
E, wiecie co, widzowie? E, To będzie na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku będziemy robić kolejne rzeczy, jakiś domek, to na przykład jest piasek, następny odcinek, no i inne rzeczy. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Eluwa!